To, że w tym parku dziś napotykamy nagrobki z polskimi nazwiskami uczestników pierwszej i drugiej wojny światowej, to jest zasługa Rady Ochrony Miejsc Walki Męczeństwa. Czarny las pod Stanisławowem. Miejsce kaźni polskiej inteligencji i symboliczna mogiła mówiąca o tym dramacie, o tej zbrodni. Gdy w sierpniu tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku hitlerowcy zajęli Stanisławów, nastąpiły masowe aresztowania polskiej inteligencji, głównie nauczycieli, nauczycieli gimnazjów, ale również prawników, lekarzy, notariuszy. Mordowano ich w więzieniach w Stanisławowie, w więzieniach N K W D. I nocami zmasakrowane zwłoki przywożono tutaj i grzebano w wykopanych dołach. Ten bujny las rośnie na prochach polskiej inteligencji. Te dorodne buki, dęby, jesiony rosną na cmentarzu. Ta mogiła przypomina o tej zbrodni, o wielkiej tragedii, jaka dotknęła polską inteligencję po zajęciu tych ziem przez Niemcy hitlerowskie. Barierki i słupki wyznaczają miejsca, gdzie były poszczególne masowe groby. Idąc po tym lesie, natrafiamy na kilkadziesiąt takich kwater. Ze Stanisławowem związana jest legenda słynnego pierwszego pułku ułanów krechowieckich. To na polach tej wsi, Krechowce, dzisiaj włączone już w obszar miasta Stanisławowa, rozegrała się ta słynna bitwa, która wprowadziła ułanów polskich na chwalebne karty historii narodowej.
W czasie pierwszej wojny światowej, gdy nie istniało państwo polskie, przy armiach zaborczych rosyjskiej i austriackiej Polacy tworzyli legiony. Przy armii rosyjskiej powstał Legion Puławski, który miał walczyć z Niemcami. Kiedy w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku w Rosji wybuchła rewolucja lutowa, dwa polskie szwadrony ułanów odmówiły złożenia przysięgi rewolucyjnemu rządowi rosyjskiemu i złożyły ślubowanie na rzecz idei wierności wolnej, zjednoczonej Polski. Dowództwo rosyjskie postanowiło więc przesunąć polskich ułanów w pobliże frontowego wówczas Stanisławowa. W lipcu tysiąc dziewięćset siedemnastego roku okupujące Stanisławów wojska rosyjskie zaczęły grabić miasto, okradać sklepy i bogatsze domy. Wtedy polski burmistrz Stanisławowa poprosił dowódcę ułanów, pułkownika Bolesława Mościckiego, aby obronił miasto przed rabunkami. Ułani polscy wkroczyli do miasta, rozgonili rosyjskich maruderów i zaprowadzili porządek. Ale następnego dnia na miasto uderzyły oddziały niemieckie i austriackie. I wówczas na przedpolach Stanisławowa pod Krechowcami pułk Mościckiego po brawurowych szarżach trwających przeszło pięć godzin odniósł sławetne zwycięstwo. Ułani polscy stali się sławni po obu stronach frontu. Tym samym pułk ułanów stał się w czasie pierwszej wojny światowej jedyną polską jednostką, która w ciągu kilkudziesięciu godzin walczyła z wojskami wszystkich państw zaborczych Polski. Z Rosjanami, Austriakami i Niemcami. W tym tkwiła jego oryginalność. Oddział przyjął nazwę pierwszego pułku Ułanów Krechowieckich. Położył jeszcze później zasługi w wojnie polsko-bolszewickiej i w drugiej Rzeczypospolitej oraz wojnie z Niemcami. Tą aleją ułani krechowieccy szli w bój, aby bronić przed Niemcami Stanisławowa. I w okresie międzywojennym tą ulicę nazwano imieniem Ułanów Krechowieckich.
W uznaniu zasług Nagrody Nieznanego Żołnierza w Warszawie jest tablica poświęcona ułanom krechowieckim.
Ułani krechowieccy spod Stanisławowa, waleczny szwadronie zaślubiony Polsce. Krechowieccy ułani, malowani chłopcy, niejedna panienka łzą za wami broczy. Ułani pierwszego pułku, bez tchu, a zaciekle, szablą i lancą siekając, ocaliliście Rewery gród. Krechowieccy ułani, legendarny pułku, wy kresowej matki ukochane dzieci.
Większa część terytorium obwodu stanisławowskiego była zakazana dla turystów w czasach sowieckich. Przyczyną temu było gęste ustawienie rakiet strategicznych w lasach karpackich. W tej, to wszystko już jest, już minęło to wszystko.
Ale dom parafialny w Stanisławowie rzadko zapełnia się turystami z Polski. Kościół katolicki stoi pusty. Stanisławowianie zostali zmuszeni opuścić swoje ukochane miasto, idąc na wygnanie gdzieś w zupełnie obcy, nieznany świat. A ostatnia polska szkoła w Krechowcach została zamieniona na Ukraiński Dom Narodowy.
Stanisławów nie ma szczęścia u historyków i artystów. Jest ciągle w cieniu Lwowa. O Lwowie napisano setki książek, nakręcono dziesiątki filmów, zmitologizowano obraz tego miasta w historii Polski. Ze Stanisławowem stało się dokładnie odwrotnie, zwłaszcza po roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim, gdy nazwę tego miasta zmieniono na Iwano-Frankiwsk. Jest dziś poza szlakiem głównych wypraw Polaków na Kresy. Został zepchnięty na peryferię polskiej świadomości historycznej.
Z kresowych miejscowości takich jak Stanisławów układa się historia dawnej Rzeczypospolitej. To stąd promieniował patriotyzm na całą Polskę. Małe miasteczka i wioski o polskich nazwach zostają zapomniane. Zaciera się pamięć o ludziach, którzy tam żyli i pozostali na zawsze.